No teraz, no. A uderz to Rudy. O, o, ależ, no fuks, dosłownie fuks. <laughs> Niepotrzebnie przyjmował, nie? To się uderzał od razu. Chyba że masz taki klej jak Lewandowski, se przyjmiesz, przełożysz. To tak.
Ile? Trzy.
Trzy? Jajko? A która minuta gdzieś jest, Karol?
Tak. Zaraz ci powiem. Tylko muszę Wackowi zdjęcie zrobić.
Już już się zadychram. To w życiu nie dychrałem na płuca, nie?
Ja cztery lata temu miałem.
Patrz. Nie.
Borys?
Ale ten Borys się zmienił z wyglądu, Karol.
Ja to myślałem, że to Hubert jest.
Jak go zobaczył pierwszy raz, to też pomyślał,
No.
Że co?
Hubert, Hubert, to ty?
Borys.
No, zmienił się naprawdę.
O!
No widzisz, jestem ile? pięć, siedem minut, trzy bramki. dwa zero byłem.
Się kurde nie nadąży zapisywać tego. Borys Piłkowski.
Ojej. A, wszedłem idealnie. trzy, cztery, pięć, sześć. dziesięć minut, cztery bramki.
Tam zapisać.
Ja nawet nie wiedziałem, że oni tam mają. A oni też są cwani, jak wystawiają, to już wiesz, do swoich, żeby pieniądz u siebie został, nie?
Mhm.
No. To tak jak samo tobie robi zdjęcie w tym, nie? O ładnie. Fedla. To nie wiem, która minuta.
Cztery dalej.
Nie wiem, czy to jest sześć zero, to siedem zero, no. Ale to gra drużyna jakaś przecież w A-klasie czy coś, bo tam jest F C Dajtki, coś takiego gra, no, no to też na co dzień tam grają i trenują, to wiesz.
dwadzieścia lat boisko tam.
No patrz, czyżby honorowa bramka? O kurwa.
Tak. No dopisz.
Nie wiem kto. Co do Unii? jeden siedem czy siedem jeden? Tak się bardziej czułem, że...
I co kupił?
No to Astra, nie? To co szukam.
Aha.
To co szukam, patrz. Kurwa, ale nie wiem kto. Czarny albo...
No ten. Czarny.
Czarny? Minuta?
Jeszcze sześć kolejne.
To osiemdziesiąta druga. osiem jeden. osiemdziesiąta druga też. No. Bartkowski. Nie wiem, że dwie.
Tu może...
osiemdziesiąta czwarta?
Nie, cztery.
Czyli osiemdziesiąta szósta. Tak?
Mhm.
Bartkowski.
Dziesiąty.
dziesięć jeden. Bartkowski jedenaście.
To już dziewięćdziesiąt.
Które to jest czwarta czy piątego?
Czwarty.
Czwarta. Szkoda, że go na jesieni nie było, kurwa. Nie?
Pierwszy sparing bardzo na plus. Dobre wejście.